Dzień dobry, z tej strony MacKrafter i witam was w kolejnym odcinku z Craftona, czyli tego serwerka, gdzie buduję sobie, no, F pięć i proszę państwa, budynek został już ocieplony, czas się wprowadzić, czyli co, robimy dzisiaj mebelki, tak? Robimy mebelki i chciałem wam pokazać, co z budynkiem zrobiłem, bo wygląda trochę inaczej. O ten, o, ocieplony został. Jest szary teraz i podświetlenie przy schodach doszło, wygląda fajnie. I tu lampki doszły, i tu lampki doszły. I zrobiłem y, ten, y, mądrą rzecz, y, bo przypomniało mi się, że da się redstone na szkle i mam tutaj szyby ładne, a ten klocek musi być klockiem, bo pochodnia nie daje na szyby prądu, ale tak to jest, jest ładnie. I sobie jest redstone w szybie i go nie widać, a budynek jest szary. I tutaj zamiast tych zwykłych klocków kwarc położyłem sobie schodki, jedna do góry nogami, drugie normalnie i jest tak lekko zaokrąglone. Eee, myślę, że może być. <laughs> Myślę, że nawet i ciekawiej trochę. Tu lampki sobie taki, o, stożek zrobiłem z lampek. Tutaj sobie poszły te neonowe lampeczki od dołu, od tej strony mojej mieszkalnej. I zaczniemy dzisiaj sobie od góry, myślę. Trzeba sobie zacząć od góry. <clears throat> W końcu by się przydało się tu wprowadzić. A, idę po te drewno, bo będzie mi potrzebne. Idę po te drewno, bo będzie mi potrzebne. Idę po te armor standy, muszę jeszcze sobie zrobić. Ło, panie, to pan nieprzygotowany do odcinka jesteś. Panie, pan masz w ogóle ten półprefabrykaty, żeby armor standa zrobić? A, i z tej strony mam też błękitne szyby. Zostały zmienione, bo, bo te zielone nijak nie pasowały do szarego. Mm, mm. Latanie bez elitry V dwa Bymaku. Dziękuję. No, z tej strony też się budyneczek zmienił, jest teraz na szaro zrobiony. Prezentuje się zdziebko inaczej, tak, tak samo są tutaj ła, ała, światełka dołożone w schodkach. No. Hop, hop, hop. Z tej strony tak. Hop. Muszę klatkę schodową przebudować, bo, bo, bo stwierdziłem, że jak zrobię tą klatkę schodową inaczej, to będę miał więcej miejsca. Dlatego muszę ją zrobić inaczej i, i będę miał więcej miejsca. O nie, nie wziąłem zwykłych tych. Dobra, zrobi się półblokami. Myk, myk. Załatane. Rozwal pan to tu. A teraz przerwa na popatrzenie przez okno.
Na las. I na chmurę. Nad Rangerostanem. <laughs> Emiratowym, czy coś tam. Słoneczko tutaj pięknie wpada. A ja lecę na budowę. Dzień dobry. Wszedłem na budowę. Won z tym. Siup. Nie, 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 nie. Tu będzie mocno na drewnianie. Na drewnianie będzie tu. Czy ja mogę zrobić z tego? Mogę, dobrze. Eee, no, za dużo rzeczy! Nikt nie zaprzeczy, MacKrafter ma zawsze przy budowie zbyt dużo rzeczy. O, rety, kotlety. Tam jest moje drewno. Czemu ja go nie podniosłem? Tylko wywaliłem. Wywal pan to. Wywal pan to. Wywal pan to. Daj pan to. Zrób pan to. Daj. Wywal pan to. Daj pan to. Wywal to, to, daj. I have a some półpłytkos. I nie zawaham się ich użyć. Dobra. Albo wiecie co? W sumie to tak jeszcze ciekawiej by było, jakby tam coś było, cokolwiek. O, mam akurat osiem, elegancko. Ale nie, to by się przydało, żeby dwie były. O, mam akurat osiem, elegancko. Skrzynkę sobie tu wrzucę na sam dół. Będzie zawsze jakieś dodatkowe wariactwo. Ej, ty, kładź się ładnie. Ciach, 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 ciach. Hmm. Jestem ciekaw, jak mi się armor ten na tym postawi. Da się? Ej, elegancko. Myk, kurde, panie. A czemu tu nie mogę cię postawić? Co jest? Co tu jest zbugowane coś, czy co? Halo? Czemu ty się nie chcesz tam postawić? O ty, mendo. To ci przeszkadza? Nie. Co, skrzynka mu przeszkadza? Ty, co jest z tym klockiem nie tak? Ej, skrzynkę sobie zrobiłem. Rzucę tu rzeczy trochę. Dawaj to wszystko. Nie wiem, co tu było grane. I teraz wszystko postawię i wszystko gra, nie? Czarna magia w ogóle. Ja cię kręcę. Dobra, czarne szkło bym chciał. Muszę iść szkło ogarnąć. Szkło raczej mam. Hop, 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 hop. Tu jest szkło. Aż tyle. osiemnaście. Styknie pewnie. Yy, dawaj to. Szkiełkuj to szkło. Łohohoho, ho, ho, ho. Dwa zostały, odkładam. Dobra. Dobra, myślę, że starczy na taką... Yy, daj, ta tabliczkę daj jakąś. Mam gdzieś tabliczki jakieś? Prus, prus, tak chcę sprusowe. Mogą być sprusowe. Dawaj sprusowe, wywal te patyki, panie. Idziemy. Myk, myk, myk. Jeszcze da się przejść. No i dobra. I dokończmy szafę sobie elegancko. O, Neresja przyszła. Hello! Witam! O nie, nie tak. Hello! E, dobra, i teraz. Ej, potrzebuję cztery sety diamentowe. Ała, wywalam je tędy. E, piętro wyżej. E, ale za wysoko. <laughs> Cztery sety diamentowe mi today. Hej, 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 hej. E, później wezmę to, co trzeba. Na razie musi to tam zostać, bo nie mam miejsca. O, akurat mam cztery te hełmy. Raz, dwa, trzy, cztery sety. Dobra. Jest. Myk do góry.
Ekspozycja musi być, proszę Państwa, bardzo tutaj elegancka, ale się to na shaderach świeci. No i dobra, szafa ubrana. A i teraz chciałem szkło postawić, a ja nie mam szkła, bo wszystko tam odłożyłem. Uhu, jestem z powrotem na górze. Dobrze, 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 dobrze. Teraz tutaj, proszę Państwa, cyk, cyk. Jest klameczka zrobiona, taka prowizorycznie, ale, ale jest. Pyk, elegancko, proszę bardzo, jak ładnie. Teraz sobie cyk i cyk i hop, hop. Panie, zobacz, jak elegancko zamknięte. Panie, tu jeszcze półeczka będzie taka i tu, i tu będzie wieszaczek z tripwire hooka i, i, i tu wyżej też będzie. Dobra, proszę pana, weź pan te schody przerób tutaj elegancko teraz, żeby się dało po nich tutaj ładnie wchodzić. Czekaj, klatka schodowa jest zrobiona. Tu sobie ogarnąłem przejście, przejście i tu będzie pomieszczenie. Tu sobie sypialnię zrobię i tu sobie zrobię łazienkę. Tu już będę miał fajną, dużą. Jest, jest sporo miejsca, jest dobrze. A tu jest... No tu nie ma właśnie, ale będzie. Tylko muszę zrobić najpierw. <laughs> Teraz chciałbym tu wlecieć z kuchnią, ale żeby tu wlecieć z kuchnią, muszę zrobić renament w blokach, bo mam straszliwy bałagan, więc sobie to posegreguję wszystko elegancko i zaraz się widzimy i robimy kuchnię. I w ogóle taki myk, tak sobie rozkminiłem, że może tą kuchnię sobie na replay modzie zbudujemy. O, proszę bardzo, proszę bardzo, tu się to prezentuje. Część mieszkalna, bardzo ładnie, coraz bardziej wygląda mieszkalnie ta część. Teraz wyrąbię sobie, zakładamy kuchenkę. Zakładamy tutaj, proszę Państwa, tu, tu zlewiki, kraniki. E, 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 e. Ha, ha, ha. Ej, tu można sobie zrobić podświetloną. Patrz, pyk. Rzucasz pan to tu i to będzie tutaj elegancko podświetlało. Rozwal pan to. Dawaj tej lamp, tego światła więcej. O, super. A piece przepuszczają też światło, czy nie? Bo w sumie nie wiem. Piece chyba nie, bo to stały blok jest. No dobra. Nieważne, nieważne. Tak tylko głośno myślałem. Cyk, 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 cyk. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Ej, panie. Tu musi być wzdłuż słój, to tak nie może iść. No i tak. I, i to, to jest kuchnia. MacKrafter. No szybko, prosto, nowocześnie, ładnie, schludnie.
O. I myk. Dalsza budowa to jest jadalnia. Tu będzie jadalnia. Tu będzie krzesło. Mam blok. Mam blok. Hop. Raz, dwa. Raz, dwa. Zwykłe minecraftowe krzesła. Mi więcej do szczęścia naprawdę nie potrzeba. Hop, hop. Rozwalone. Ciemność się robi. Boże, ciemność się robi, jak ja się boję panicznie ciemności. Rozwal pan to, bo mi tu przeszkadza. Tu pyk, kwiatek będzie można sobie postawić. Tu pan to rozwal, bo mi to też tu przeszkadza. Tu pyk, pan bierzesz y, smooth quartz slabs i robisz pan takie coś. Robisz sobie po prostu takie coś, ale nie, nie tak, nie, nie. O, takie zwykłe, finezyjne kształty pan sobie tutaj robisz ładnie, pięknie. O, o, o tak, o, coś takiego pan sobie robisz. O, i teraz, teraz można sobie tu kwiatuszek postawić, będzie ładny, piękny. I już jest telewizorek na ścianie, elegancko, bardzo ładnie. Teraz tu są wieszaczki i zaraz tu będzie kanapa. Tu wjeżdża kanapa. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Tu będzie sobie kanapa. Ja potrzebuję sobie jeszcze banerów czarnych narobić. Dobra, proszę Państwa, tu trzeba dywanik położyć, bo to, to bez dywanika to nie ma. Dywanik musi być. Crafting, dobra, niech na razie sobie stoi, później go stąd zabierzemy. Tu dywanik musi być. Tu, proszę Państwa, wchodzą banerki teraz. Uno banerko, duo banerko, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze dwa. A tak, niech mają. I teraz dokładamy schodeczki. I teraz, Maku, gdzie masz śnieg? Patrzcie, co ja mam. Haha, haha. Widzieliście? Widzieliście takie rzeczy? Minecraft? Survival? Dobra, jest kanapa. Panie, rozwal pan to. O. Stoliczek tu jakiś ładny muszę zrobić teraz. Kurczę, ale nie mam klocków ładnych, żeby zrobić ładny stoliczek.
Zrobimy biały po prostu. Dobra, jest ładny, ładnie stoliczek, ładny, ładnie stoliczek jest. Dobra, weź pan mi stąd ten crafting, bo on mi tu zaburza wizję. Zabieraj mi się pan z tym. Won z tymi lampkami, kurde, świecącymi tak dziwnie. Dobra. I teraz ja tutaj mogę sobie zrobić coś takiego. A tu muszę wyciąć to wszystko. Bo zaraz tutaj wjedzie fajny sufit. Fajny suficie, wjeżdżaj. Dobra. Bardzo, bardzo dobrze. O nie, tych klocków będę potrzebował. Skąd ja je zdobędę? O, dziura w suficie. Leć pan po klocki, których potrzebujesz. Tylko wykop to do końca. Szybkie bieganie się przydaje jak nic. Myk, dawaj to. trzydzieści dwa światełka. Dobra. Jestem z powrotem. Szybko rozkminka, co ja miałem robić. Tu wrzucamy zwykłe lampki. Tu wrzucamy coś takiego. Mm. Ej, to mi nie będzie w ogóle potrzebne do niczego. <laughs> Te klocki, które wziąłem, mogę sobie już wypełnić, niech już będzie. Niech będzie, że jest, nie? Ale to tak naprawdę i tak tego nie będzie widać. Bo ja tutaj wjeżdżam teraz z oświetleniem. Leci pasek LEDowy. Ale przyjdzie na niego obudowa i on będzie trochę mniej widoczny. Hopaj, siupaj. Porozwalane. I teraz, proszę Państwa, to wszystko jest przykryte będzie. Mam nadzieję, że mi tylko klocków starczy. A chyba mi nie starczy. No jak nic mi nie starczy, no nie wierzę. No nie wierzę, że tu się zdążył zrobić, no. A przez chwilę myślałem, no tam w sumie tam, tam ciemno jest, nie? To ten, trzeba by uważać, że przy wejściu, bo coś ten może być, nie? Ale w sumie szkód du- dużych nie wyrządził. Ale nie powinien się już zespawnować, przecież w sumie oświetlone już jest. To oświetlenie z tego, co mi się kojarzy, powinno być wydajne. Na wystarczającym poziomie. Dobra, brakuje szyby i filaru. Szyby to nie mam, ale filar może mam. Nie mam ani filaru, ani szyby, szyby mam w innym kolorze. No dobra. Dobrze, że się w kuchni nie wysadził, bo tu w sumie więcej rzeczy do odbudowy, odbudowy by było. Lecimy z tym sufitem, tylko muszę wciągnąć kotleta.
Dobra, zaraz będę musiał sprawdzić oświetlenie tutaj. Wszędzie. Ej, wszędzie już to zrobiłem? Nie wszędzie. Kurde, trzynaście. Jeden mi został. Został mi jeden. Nie gadaj, że miałem idealnie równo. <laughs> No i Creeper tu wysadził o jeden klocek więcej, to już bym nie miał. Nie wierzę. To jakiś obrazek można sobie powiesić w sumie. Można. Ostatnie klocki. Ostatnie klocki nam zostały do postawienia, więc y, zapraszam do środka. Y, F jeden. Wbijam sobie i zaczynam od czego? Żaluzje, wieszam wszędzie żaluzje. Kwiatki jeszcze muszę podokładać. Gdzieniegdzie jakiś obrazek zrobić i, i to by było na tyle, myślę, z tego pomieszczenia. Y, tu jeszcze sobie powieszę też na tych słupkach. W sumie tu też by trzeba było. Dobra. Jest coś takiego. Teraz chciałem tu obrazek, bo na tą ścianę w sumie nic tu y, więcej nie zdziałam. Postaw pan tu blok jakiś tymczasowy. Eee, czy go tu tak rzucić, ten jeden duży po prostu? Niech będzie. Mm, dobra. Tu w sumie u mnie nie ma więcej żadnych płaskich ścian, więc to tylko tu jest płaska ściana, czyli jeden obraz będzie w całym domku, bo więcej tu nigdzie nie, nie, nie powieszę już nic. Tu mógłbym ewentualnie jakiś mały sobie zrobić. Eee, kwiatki teraz. Teraz gdzie doniczki, gdzie kwiatki, gdzie co i jak. Trzeba coś gdzieś poukładać jeszcze. Tu na stoliczku to bym taki sobie chciał mieć. Tu już mam lilię, tu też mam lilię wszędzie przy kuchni i w sumie doniczki mam już tylko tutaj. Tu bym sobie taki chciał mieć kwiatek, tu taki, a tu... No i pięknie. No i ładnie. O, słoneczko zachodzi. No i kurczę. Salonik F jeden poproszę. Niezły chyba. Jak na survival to całkiem fajnie wyszło. Jest fajny salonik z fajnym widoczkiem, wystarczy się za plecy przejrzeć albo tu siedzieć i w bok spojrzeć. Za nami kuchnia, duża, otwarta, lodóweczka, którą można wziąć ze sobą w razie czego. Hmm, no ładnie to wyszło. Także co? Ja dziękuję ślicznie za oglądanko. Mam nadzieję, że się podobało. Skomentujcie i takie tam. Na razie trzymajcie się i, i cześć, do następnego. Cześć, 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 ba, ba, bajo, bajo.